Dzień dobry, tu ja mówię. Proszę Państwa, zgodnie z przewidywaniami, a tutaj żadnym wielkim prorokiem nie trzeba było być, wczorajszy odcinek to był odcinek, który wywołał spore zamieszanie. Natomiast ja z efektów tego zamieszania nie tylko jestem zadowolony, ale jestem wybitnie zadowolony. I mówię to bez najmniejszego przekąsu, bez najmniejszej ironii, zaczynając od serdecznych podziękowań dla wszystkich widzów i gości Polskiej Chaty, którzy są gośćmi myślącymi i potrafią przyjąć do wiadomości fakty, chociaż one by były e, stały w absolutnej sprzeczności z ich dotychczasowymi przekonaniami, a to jest wyraz najwyższej inteligencji, kiedy człowiek e, zmienia swoją opinię, zmienia swój pogląd na podstawie faktów, ponieważ wcześniej został wprowadzony w błąd. Proszę Państwa, to był najsłabszy odcinek w statystykach, jeżeli chodzi o e, akceptację tego, co, co powiedziałem na kanale, bo proszę Państwa, miał zaledwie osiemdziesiąt osiem procent pozytywnych odpowiedzi z Państwa strony. Państwo możecie się zdziwić, że ja taką wartość jak osiemdziesiąt osiem procent nazywam, określam słowem zaledwie, ale z reguły ta średnia to jest, proszę Państwa, się wierzyć nie chce, w granicach dziewięćdziesięciu ośmiu procent. Proszę Państwa, nastąpiła też, no może nie rekordowa, ale chyba druga czy trzecia w kolejności fala pod tytułem Koniec z Tobą, kończę subskrypcję. Takich zachowań było około trzydziestu siedmiu czy trzydziestu ośmiu. No a Państwo macie liczbę tych, liczbę gości i liczbę subskrybentów pod kanałem zapisane. To jest, ja tego nie, też możecie mi wierzyć albo nie, ale na bieżąco tego nie śledzę. Jest chyba dwadzieścia dwa tysiące z jakimś, jakimś hakiem. Proszę Państwa, dlaczego, dlaczego o tym wspominam? Dlatego, aby jeszcze raz podkreślić, co jest intencją moją i co jest zamysłem, jak również pomysłem na to, jak ten kanał ma funkcjonować. Ale nim o tym powiem, to jeszcze przypomnę o innym przełomowym odcinku, który miał miejsce w czasach zarazy, gdzie uprzejmie wyprosiłem z kanału wszystkich zwolenników tych dwóch pajaców, co tam jeden biega z rogatywką, a, a drugi w okularkach coś mu tam podpo-, podpowiada i, i, i klika na, i klika w komputerze, bo ten z rogatywką chyba sam nie umie. I gdy poprosiłem o to równie uprzejmie, aby mnie łączyć ze wszystkimi największymi idiotycznymi teoriami, które pojawiają się w internecie, a miałem tu na myśli pięć G, chipy i inne takie, bo to jest jeden wielki sabotaż służący naszym wrogom.
to wtedy ten odpływ był jeszcze większy i to niezadowolenie wyrażone w komentarzach. I tutaj, proszę Państwa, też się nie oszukujmy, to te, te komentarze, które są najbardziej wyraziste, najbardziej dobitne, czyli tam koniec twój, znowu PiS, a jednak PiS i tak dalej. To są komentarze politycznych zapiewajów, politycznych harcowników, którzy biegają po całym internecie i sieją tą samą propagandę. Proszę Państwa, dla mnie to jest olbrzymi sukces, że tylko taki odsetek, taki procent widzów polskich, polskiej chaty no, zachował się w taki sposób, jak przewidywałem. To znaczy, że ta część e, uczestników, no, nazwijmy to mądrym słowem, czy mądrym sformułowaniem debaty publicznej, która opowiada jakieś brednie o Białorusi, gdzie jest to kraina mlekiem i, mlekiem i miodem płynąca, a wolność tam się wylewa wiadrami. Tak przy okazji to bym chciał spytać, czy w tym genialnym, w jaki, jaki samochód jest produkowany w tym wybitnie genialnym, wolnościowym i rozwiniętym kraju, jaki komputer tam produkują, jaki telewizor, czy może macie jakiś sprzęt A G D, proszę Państwa, wyprodukowany na, na Białorusi, jaka tam jest średnia pensja, czy widzicie tam kwitnące wsie i miasta, jak wyglądają drogi na, na Białorusi, no i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Proszę Państwa, internet wszystko przyjmie, a zwłaszcza w wersji propagandowej tych wszystkich politycznych zapiewałów wszystko przyjmie. Odcinek wywołał taką, a nie inną sensację tylko i wyłącznie z tego powodu, że paru e, posłów Konfederacji, bo tu trzeba też nazwać rzeczy po imieniu, osoby po imieniu, dało się nabrać jak dzieci, dało się nabrać jak dzieci PiSowi, albo nie doczytało, albo nie chciało mi się przeczytać, albo udawali głupich, że w zapisie już słynny, słynnego już projektu ustawy, o którym za chwilę będzie cisza, proszę Państwa, jestem co do tego przekonany i też zaraz o tym opowiem, dało się nabrać i, i wrzuciło w internet listę z podkreślonymi na czerwono zapisami, a do tej listy napisali komentarz: zobaczcie, co nam chcecie, chcą wprowadzić. Proszę Państwa, można zawracać Wisłę kijem, można udawać głupiego, można mydlić oczu, ale aferę wywołała dokładnie ta lista z tymi podkreślonymi punktami, a te podkreślone punkty to są przepisy obowiązujące od dwudziestu lat. W momencie, gdzie panowie z, z Konfederacji, wszyscy inni e, polityczni wodzireje, tak zwani niezależni, wpłać na moje konto, e, podnieśli aferę i zaczęli budzić wasze umysły, no to z, znalazło się kilka osób, w tym między innymi moja nieskromna osoba, która zwróciła uwagę na to, jakie to jest kłamstwo, jakie to jest oszustwo, jaka to jest głupota, jakie to jest proste Klapnięcie, chlapnięcie w pułapkę, którą wykopał, wykopał PiS. I to wszystko, co rzekomo ma być nadchodzącym reżimem, jest reżimem obowiązującym od dwudziestu lat. No to wtedy ruszyła nowa akcja, nowa propaganda i nowe ogłupianie ludzi pod tytułem, że to może jest to samo, ale są inne okoliczności, że są jakieś dwa poziomy antykonstytucyjne wprowadzone. Te, te dwa poziomy antykonstytucyjne również są zapisane w tym projekcie i jest tam wyraźnie zapisane, że te przepisy dotyczące klęski żywiołowej nie będą obejmować tych dwóch niekonstytucyjnych stanów zagrożenia. Proszę Państwa, i to wszystko pokazuje jedną bardzo, no dla mnie wyjątkowo przygnębiającą rzecz, mianowicie to, że PiS jest partią, która uprawia politykę w taki sposób, który można podkreślić, określić jednym słowem – Kurski. I obojętnie, którego Kurskiego sobie, sobie wybierzemy. To jest partia, która prowadzi politykę, zwłaszcza politykę informacyjną, te, te wszystkie komunikaty społeczne, żeby znów się podeprzeć mądrymi słowami. Nawet kiedy jeszcze wspierałem słuszne w jakichś obszarach działania PiSu, podkreślałem to na każdym kroku, że ta toporna propaganda to jest największe zagrożenie dla PiSu i że PiS jest największym zagrożeniem dla samego siebie, głównie z uwagi na to, w jaki sposób komunikuje się ze społeczeństwem. Partię PiS da się, da się określić jednym słowem Kurski. Wyjątkowo toporna, wyjątkowo prymitywna propaganda. Ale, proszę Państwa, to w zupełności wystarczy. To w zupełności wystarczy do wygrania wyborów, to już mogę powiedzieć na sto procent. Czy wystarczy do utrzymania władzy, to się jeszcze okaże. Natomiast jeśli dalsze działania opozycji yy, kojarzonej z Platformą Opo- yy, Obywatelską i tej opozycji, która jest kojarzona z Konfederacją, bo to jednak, to też uczciwie trzeba przyznać, są dwa różne poziomy uprawiania polityki, chociaż nie wiem, który bardziej zabawny. No jeśli to się nie zmieni, proszę Państwa, to Kurski w zupełności wystarczy i na Konfederację, i na całą zjednoczoną opozycję wokół obozu Tuska, Komorowskiego i Kwaśniewskiego. Proszę Państwa, dlaczego tak uważam? Na portalu Twitter napisałem taki krótki komentarz. Polacy dostaną w tyłek w tej, no napisałem bardziej dosadnie, w tyłek tej zimy i jesieni, to jest pewne. Natomiast PiS przejdzie przez jesień i zimę z suchą stopą. Dlatego, proszę Państwa, że po jednej stronie mamy opozycję, która zajmuje się idiotycznymi komunikatami i wysyłaniem do, do ludzi jakichś durnowatych memów pod tytułem kajaki płynące po mierzei przez Mierzeję Wiślaną, bo mówimy oczywiście o kanale Elbląskim. Po drugiej stronie mamy Konfederację, która zajmuje się przepisami sprzed dwudziestu lat, ośmiesza się, ośmiesza się, proszę Państwa, Naj, najbardziej znani politycy Konfederacji ośmieszyli się tą akcją, chociażby taki polityk jak pan Dziambor. Ośmiesza się wrzucaniem przepisów sprzed dwudziestu lat i wszczynaniem jakichś fałszywych alarmów. Natomiast PiS prostymi, topornymi środkami dąży do celu, bo w czasie, gdy Kwaśniewski z Komorowskim śpią, już krążą zdjęcia po internecie na tej ich konferencji tam poświęconej Zjednoczonej Prawicy, w, w czasie, gdy ta, to, przepraszam, Zjednoczonej Opozycji, w, w czasie, gdy ta zjednoczona opozycja e, mówi zupełnie różnymi głosami, bo Czarzasty mówi o dogadaniu się w sprawie stworzenia rządu, a cała reszta no, obraca się napięcie, zwiesza głowę albo się śmieje z tej pro, propozycji. W czasie, gdy jedyna alternatywa po prawej stronie dla partii PiS, czyli Konfederacja, zajmuje się z przepisami sprzed dwudziestu lat, albo bije pianę na temat takich bzdur, jak możliwość przechodzenia na czerwonym świetle przy przejściu dla pieszych, no to proszę Państwa, z czym do ludzi? No spójrzcie, spójrzcie na wskaźniki, wskaźniki te znane z badań, z badań opinii publicznej. Oczywiście na to zawsze, zawsze trzeba wziąć filtr, no ale jeśli w, w czasach, proszę Państwa, konfliktu zbrojnego na naszą wschodnią granicę osiemdziesiąt czy, czy więcej jak osiemdziesiąt procent Polaków stoi po jednej stronie, a siedemdziesiąt czy sześćdziesiąt procent Polaków w tej wcześniej fazie deklarowało, że jest w stanie podnieść duże koszty związane z, z przyjęciem uchodźców z Ukrainy. Jeśli w okolicach siedemdziesiąt procent o zgrozo Polaków patrzy na Unię Europejską na jak na święty obrazek, proszę Państwa, jeśli trzydzieści pięć procent Polaków uważa, że reparacje się Polsce nie należą, no to połączmy te, te wszystkie fakty i, i zdefiniujmy sobie obszar działania politycznego. No i na tym tle wychodzi właśnie jakaś grupka radykałów, która krzyczy, że zróbmy w Polsce drugą, drugą Białoruś, a będzie nam, będzie nam super i fajnie. A co, co więcej, ta sama grupka krzyczy, że Putin to, to fajny gość i jechać po banderowcach. Proszę Państwa, PiS nie musi nic robić. PiS nie musi nic robić. PiS może zrobić premierem Kurskiego i tak swoje ugra, ponieważ po drugiej stronie mamy taką, a nie inną jakość uprawiania polityki. A jeśli ktoś mi zada sakramentalne pytanie, jak ty taki jesteś mądry, to powiedz, co zrobić, no to ja odpowiem, że nic się nie da zrobić w tych warunkach. Ja już Państwu mówiłem i mogę powtórzyć, nie mam zielonego pojęcia, na, na, na kogo zagłosuję. Na pewno nie zagłosuję na PiS, na pewno nie zagłosuję na P O, ale nie mam też pojęcia, co zrobię. Czy zostanę w domu i teraz uwaga, czy z, z obrzydzeniem, jak to mówił klasyk, zagłosuję na tą nieszczęsną i śmieszną partyjkę Konfederację, ale tylko po to, proszę Państwa, żeby to był klin pomiędzy tymi dwoma ugrupowaniami, czyli PiS-em i P O, żeby to był taki klin, który uniemożliwi działanie masowe jednym i drugim. Czyli mówiąc krótko, idealny układ dla mnie w tych chorych warunkach politycznych to by był taki, gdyby jakakolwiek koalicja, która powstanie, musiała brać pod uwagę głosy Konfederacji. A najlepiej, żeby powstał jakiś rząd mniejszościowy, który będzie się musiał dogadywać, dogadywać ze wszystkimi dookoła, żeby wprowadzić jakiekolwiek zmiany, bo to jest, proszę Państwa, dla nas najbardziej bezpieczne. Ale jak już, jeśli już słyszę w co, co i rusz te wszystkie brednie o tym, a jednak PiS, a mimo wszystko PiS, a ty znowu za PiS, no to ja Państwu mówię otwartym tekstem. Tak, proszę Państwa, jednak PiS, ale to za sprawą właśnie takich komentarzy, takich podstaw i takich smarkatych zachowań politycznych, które są przejawiane przez no, część, część komentujących w, w internecie, część zwolenników partii opozycyjnych wobec PiS. PiS ma proste zadanie. Z całym tym, z całą tą swoją toporną propagandą, z całą tą swoją nieudolnością przejdzie suchą stopą, bo, bo jest, bo jest wielkoludem na tle tych wszystkich zachowań po, po, po drugiej stronie. I to te partie opozycyjne wobec PiS same się w te pułapki pakują, same się zajmują tematami obocznymi. W czasie, proszę Państwa, że Polak biega po składach węglowych i pyta, czy można kupić węgiel o trzy tysiące taniej, i w czasie, gdy Polak patrzy na licznik i zastanawia się, czy już za tydzień, czy, czy za miesiąc przekroczy dwa tysiące kilowatogodzin wyznaczanych przez rząd. No o czym my, proszę Państwa, mówimy? No o czym, o czym my mówimy? Alternatywą dla PiS ma być Łukaszenka albo Sławomir Nitras płynący kajakiem po, po kanale elbląskim. No, Kaczyński z, z Morawieckim i cała, cała, cała Nowogrodzka co tydzień dają nam mszę, aby ten stan, który jest, się utrzymał. Proszę Państwa, nie wierzymy nikomu, nie wierzymy w nic, patrzymy na fakty i, i wyciągamy wnioski. Jeszcze raz bardzo serdecznie Państwu dziękuję za tą reakcję. To, to jest taka, to jest taki papierek lakmusowy, bo ja w tych swoich intencjach, w swoich deklaracjach bezczelnie powiem, jestem do bólu uczciwy. Proszę Państwa, mnie nie zależy ani na ilości subskrybentów, ani na liczniku reklam. Nie zależy na tym, aby budować projekt uczciwy i to nie z jakichś szlachetnych pobudek, ale proszę Państwa, dla komfortu własnego, intelektualnego i moralnego. Chcę mieć możliwość zgubienia z mądrym, a nie znalezienia z głupimi. Dlatego obojętnie, jakie będą wyglądały fakty, co będzie stało za tymi faktami, na kanale Polska Chata dowiecie się tylko i wyłącznie o tym, co jest faktem, a co jest blagą. I tutaj też, bez względu na to, jak bardzo szlachetni, znamienici, patriotyczni wodzireje polityczni będą tą blagą się posługiwać, to oni, oni również zostaną wskazani palcem. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.